26 tysięcy złotych przyniosła aukcja obrazów Mirosława Greluka podczas festynu w Chlewiskach koło Siedlec. Artysta w 14 organizowanych przez siebie aukcjach uzbierał już 170 tysięcy złotych. Dał je ośrodkom szkolno-wychowawczym i opiekuńczym. Połączenie zabawy ze zbieraniem pieniędzy to pasja Mirosława Greluka.
Muzyka w Teleekspresie ogromną.
6 tysięcy złotych udało się zebrać podczas 14. aukcji dzieł sztuki zorganizowanej przez siedleckiego artystę Mirosława Greluka. Wszystkie pieniądze przeznaczono na cele charytatywne.
Aukcja była jednym z elementów gali regionalnej Loży Siedleckiej Business Center Club, na którą przyjechało kilkuset przedsiębiorców z Mazowsza i Podlasia.
Jest to obraz przy mnie, który jest po raz trzeci na aukcji, jest to ewenement, jest licytowany i oddawany ponownie. Ten obraz już przyniósł nam ponad 26 tysięcy złotych. Także po raz trzeci dzisiaj był. Ogółem już zebraliśmy ponad 170 tysięcy złotych z 14 grelowisk.
Grelowisko wpisało się na trwałe do kalendarza imprez kulturalnych regionu i z każdym rokiem przynosi coraz większe wpływy. Tym razem pieniądze trafią m.in. do ośrodków szkolno-wychowawczych w Jaworku i Stoku Lackim.
Kolejne grelowisko. 10 czerwca w kompleksie dworkowym w Chlewiskach odbyła się gala regionalna Business Center Club i 14. Grelowisko. Gospodarzami i organizatorami tej imprezy byli kanclerz Loży Siedleckiej Zofia Żuk i artysta malarz Mirosław Greluk. Z okazji pięciolecia Loży Siedleckiej BCC tytuł honorowego członka otrzymał z rąk prezesa klubu Marka Goliszewskiego redaktor naczelny Tygodnika Siedleckiego Krzysztof Harasimiuk. W części artystyczno-charytatywnej odbyła się aukcja obrazów Mirosława Greluka i Pucharu Kryształowego, który został podarowany przez prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Całość prowadzili Artur Orzech, Krzysztof Kryszczuk i Mirosław Greluk, wspomagani w aukcji przez aktorów Małgorzatę Foremniak, Halinę Rowicką, Krzysztofa Kalczyńskiego i Krzysztofa Fusa. Zwieńczeniem części oficjalnej był recital Danuty Stankiewicz, która wspaniale wciągała gości w swój show. Aukcja obrazów i kwesta prowadzona tego dnia przyniosła dochód 21 520 zł, które zostały przekazane dla czterech wybranych ośrodków z rejonu Łukowa i Siedlec. Gala regionalna BCC 14. Grelowisko zakończyło się biesiadą do białego rana z wieloma atrakcjami, m.in. pokazami walk rycerskich Bractwa Rycerskiego Ziemi Mazowieckiej i Podlaskiej, pokazem kaskaderskim oraz wspaniałym spektaklem sztucznych ogni realizowanym przez siedlczanina Andrzeja Serzysko. Program z tej imprezy pokażemy w telewizji Siedlce w najbliższym czasie.
Dziś w wiadomościach 15. Grelowisko. Serdecznie zapraszam na wiadomości siedleckie. W minioną sobotę w klubie Paradise odbyło się 15. Grelowisko, czyli spotkanie artystyczno-towarzyskie i charytatywne. Ideą organizowanych od 5 lat imprez jest integracja lokalnego świata biznesu, polityki i mediów. Niejako przy okazji, a może przede wszystkim, jest to impreza, podczas której prowadzona jest kwesta na rzecz dzieci oraz instytucji działających w środowiskach młodzieżowych. I tym razem w klubie Paradise pojawiło się wielu stałych bywalców grelowisk, nie zabrakło także nowych, między innymi parlamentarzystów z Samoobrony. Imprezę tradycyjnie już oprócz głównego aktora widowiska Mirosława Greluka prowadzili Artur Orzech oraz Krzysztof Kryszczuk. Na scenie występowali Michał Jelonek, zespół Siwy Dym oraz grupa Ferit. Spory dochód dała także prowadzona aukcja obrazów. Jak się można było spodziewać, najwyższą cenę osiągnął portret Jolanty Kwaśniewskiej. Wysoką cenę osiągnęło także przekazane przez Telewizję Siedlce Złote Serduszko Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
15. jubileuszowe grelowisko i 5 lat mojej pracy artystyczno-charytatywnej i taki jest efekt. Przez te 5 lat wsparliśmy nie tylko ośrodki szkolno-wychowawcze, ale również i szereg instytucji potrzebujących pomocy, ale głównym celem jest wsparcie ośrodków szkolno-wychowawczych. Dzisiejszą imprezą przekroczyliśmy już 200 tysięcy złotych i to jest niesamowita sprawa, bowiem obrazy w Siedlcach licytowane są za bardzo wysokie kwoty 3, 5, 8, 7, a nawet 15 tysięcy złotych to był rekord, śmiem twierdzić, Polski. I w tym momencie pragnę podziękować wszystkim ludziom biznesu, bez których grelowisk by nie było. Przez te 5 lat było mnóstwo firm z całego naszego regionu. Siedlce, Węgrów, Łuków, Warszawa, Mińsk Mazowiecki, Międzyrzec Podlaski, Chlewiska, Sinołęka. W tych wszystkich miejscach były grelowiska. 5 lat za nami, są nowe przyjaźnie, nowe pomysły i jest cudownie.
No właśnie, zwykło się mówić, że biznes to taka twarda szkoła życia, a jednak ci ludzie pokazują wielkie serce.
Właśnie tu w Siedlcach. Owszem, ja jestem tym spoiwem, który to wszystko scala. Ja jeżdżę do tych ludzi, odwiedzam ich w firmach od 6 lat, zapraszam na imprezy, pokazuję, co z tego wynika. Zapraszam artystów, aktorów zaprzyjaźnionych. Już wiele osób znanych z Polski przyjeżdża tu i słyszy o grelowiskach, o Siedlcach i są zachwyceni. Natomiast najważniejszą rzeczą jest to, że wyzwoliłem w tych ludziach potrzebę pomagania i myślę, że wzbogaciłem ich wewnętrznie, że cieszą się, realizują tym, że mogą pomagać tak, jak ja to czynię.
Kolejne grelowisko już niebawem. Tym razem Mirosław Greluk i jego przyjaciele chcą zawitać do Łukowa. Być może zorganizowane tam zostaną dwie kolejne imprezy, wiosenna i zimowa. A na ostatnim sobotnim grelowisku bawiono się w gościnnych progach Miejskiego Ośrodka Kultury do białego rana. Dłuższą relację z grelowiska będzie można obejrzeć w telewizji Siedlce 27 lutego o godzinie 17:50.
Dzień dobry. W dzisiejszym programie nie unikną Państwo zemsty w wydaniu.
Mierza. Na rezultaty zwykle nie trzeba długo czekać.
Witamy bardzo serdecznie. Czy wiecie Państwo, że mamy dziś potrójny jubileusz?
W Siedlcach odbyło się już 15. grelowisko. Doroczna aukcja obrazów na cele charytatywne.
Także są trzy cele grelowisk. To jest integracja ludzi biznesu, zbliżanie ludzi do ludzi, wspieranie młodych artystów, naszych utalentowanych z naszego regionu. No i główny cel właśnie pomoc dzieciom specjalnej troski.
Impreza odbyła się na Podlasiu, ale górale też pomagali. Licytowano m.in. portret pierwszej damy przekazany przez samą Jolantę Kwaśniewską. Płótno sprzedano za 5,5 tysiąca złotych. Przez 15 lat grelowiska zlicytowano obrazy za sumę 200 tysięcy złotych.
Ten procent ludzi, który ma pieniądze, daje te pieniądze na pewno i oni są na pewno hojni, bo mogą sobie na to pozwolić. Problem polega na tym, że nie mamy klasy średniej i ludzi, którzy mogliby od czasu do czasu zrobić coś takiego.
Chyba jednak nie jest tak źle. Przykład Siedlec dowodzi, że można z powodzeniem połączyć szczytne cele i dobrą zabawę. I to taką, że aż się w głowie kręci.
W minionym tygodniu byliśmy
Jacek Reichel ma ich ogromną kolekcję. Wszystko zaczęło się w Wiedniu, gdzie znalazł ten okaz z dwugłowym orłem. Cegła z Afryki wyróżnia się kolorem i fakturą, a średniowieczna jest ręcznie robiona. Dla kolekcjonera najcenniejsza jest cegła z Asyżu. Profesor znalazł ją w stertach gruzu wywożonego na wysypisko po trzęsieniu ziemi. Ponad 25 tysięcy złotych zebrano na grelowisku, siedleckim balu charytatywnym. Organizatorem akcji jest malarz Mirosław Greluk. Na imprezę składają się aukcje obrazów i kwesty. Dochód trafia do ośrodków szkolno-wychowawczych. Grelowiska organizowane są od 6 lat. Dotychczas 250 tysięcy złotych przekazano na opiekę nad dziećmi specjalnej troski.
W ostatnią sobotę karnawału w klubie Paradise odbyło się 18. grelowisko, w którym uczestniczyło ponad 400 osób. Przedstawicieli władz samorządowych, świata polityki, nauki, kultury i mediów, a przede wszystkim ludzi biznesu. Tym razem oprócz obrazów twórcy i realizatora grelowisk Mirosława Greluka licytowano prace znanych polskich malarzy, których Mirek zaprosił do udziału w 18. grelowisku. Aukcję poprowadzili Marek Kościkiewicz, założyciel i lider zespołu Demono, Krzysztof Kryszczuk i oczywiście Mirek Greluk, którzy osiągnęli za dzieła prawie 30 tysięcy złotych.
Cały dochód przeznaczony jest na specjalne ośrodki szkolno-wychowawcze w Siedlcach, Jaworku Baczkowie i Sokołowie Podlaskim, na Fundację Pomost oraz dla Stowarzyszenia Popierania Edukacji Niepełnosprawnych Hefajstos z przeznaczeniem na bal integracyjny. Specjalnym wydarzeniem tego grelowiska było ufundowanie przez Mirka i jego przyjaciół stypendium w Wyższej Szkole Promocji w Warszawie dla utalentowanej siedlczanki Magdy Rejtczak, finalistki drugiej edycji programu Idol. Oficjalnego wręczenia stypendium dokonał rektor Wyższej Szkoły Promocji w Warszawie, dr Adam Grzegorczyk, w towarzystwie idola, studenta tej uczelni, Tomka Makowieckiego. Obok Tomka gośćmi artystycznymi 18. Grelowiska był zespół tańca współczesnego Carodance w swoich mistrzowskich prezentacjach. Gwiazdą wieczoru był Janusz Laskowski, który przypomniał swoje największe przeboje z okresu 30 lat. Bawiono się do białego rana. Współgospodarzem, darczyńcą głównym i mecenasem Grelowiska jest ING Bank Śląski, a współorganizatorem Miejski Ośrodek Kultury w Siedlcach. Akademia.
W niektórych młodzieżowych kręgach jest idolem, ciągle jednak poszukuje ostatecznej formy dla własnej twórczości. Kobiety z jego obrazów są pozbawione głów, przytłaczają swoją nagością. Greluk obsesyjnie kocha damskie ciało i jazz. To też gości na wernisażu rozgrzewało mocne uderzenie w bęben, oczywiście kobiecą ręką.
Oglądać można pracę siedleckiego artysty Mirosława Beny Greluka. Ponad 20 aktów z ostatnich 2 lat. Greluk jest malarzem wciąż poszukującym nowych form. Próbował też sił w muzyce. Jako malarz nie daje się zaszufladkować. Każdy obraz to inna kompozycja, inne zestawienie barw. Zaskakuje swoimi pomysłami, jakby z pogranicza sennych marzeń.
Kobieta jest to najwspanialszy temat dla twórcy. W ogóle kobieta i miłość jest motorem do wszelkich działań. Dlatego kobiety i nie mogę być obojętny na fenomen kobiecości.
I rzeczywiście nie jest. W każdym obrazie poprzez różne techniki poszukuje tego fenomenu. Jak sam mówi, jeszcze go nie odnalazł. Mimo to trudno przejść obok obrazów obojętnie.
Podczas ostatniego grelowiska w Siedlcach. Było to już 12. spotkanie kulturalno-charytatywne. Inicjatorem imprezy jest artysta malarz Mirosław Greluk. Na pomysł grelowiska wpadł podczas jednej z aukcji obrazów.
I tak były oszałamiające kwoty z licytacji.
Że postanowiłem w ten sposób pomagać potrzebującym. Taki jestem, tak żyję i tak się realizuję.
Pieniądze z licytacji i kwesty przeznaczane są na pomoc dzieciom pokrzywdzonym przez los. W tym roku otrzymają je ośrodki opiekujące się upośledzonymi umysłowo.
Granica między zdrowiem a chorobą jest bardzo, bardzo płynna. Stąd pokazanie sprawy, że jest to bardzo ważny problem, że ci ludzie mają prawo, tak jak i my wszyscy, uczestniczyć w życiu.
Grelowisko to nie tylko pomoc potrzebującym, ale również spotkanie polityków, ludzi kultury i biznesu.
Są to imprezy, które pomagają nie tylko dzieciom, ale rzeczywiście integrują przedsiębiorców, polityków i w ogóle społeczeństwo.
Wydarzeniu towarzyszyły występy siedleckich artystów, a gwiazdą wieczoru była Ewa Bem.
Ponad 25 tysięcy złotych na cele charytatywne zebrano podczas aukcji obrazów Mirosława Greluka, która odbyła się 17 lutego w Siedlcach pod patronatem Miejskiego Ośrodka Kultury.
Gośćmi specjalnymi 12. Grelowiska, czyli spotkania artystyczno-charytatywnego, które na stałe wrosło już w kulturalny pejzaż Podlasia, byli Ewa Bem i Artur Orzech, zaś ofiarodawcami przedstawiciele biznesu regionu siedleckiego. Wśród licytowanych obrazów znalazł się rysunek Sebastiana Barana, podopiecznego Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, który uzyskał cenę 3000 zł, a w części artystycznej wystąpiła m.in. Agnieszka Rejtczak ze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Marii Grzegorzewskiej w Siedlcach, laureatka przeglądu artystycznego osób niepełnosprawnych w Ciechocinku.
Jesteśmy instytucją pomocy społecznej i staramy się nieść pomoc potrzebującym w naszym mieście, a liczba osób potrzebujących jest bardzo duża. Dość powiedzieć, że z naszej pomocy korzysta ponad 12% mieszkańców miasta. Ponieważ osób potrzebujących jest coraz więcej, a nasze możliwości finansowe coraz trudniejsze, stąd każda taka inicjatywa jest dla nas bardzo cenna. Artyście składam serdeczne podziękowania z tego powodu, że zechciał właśnie na nasz cel przeznaczyć dochód ze swojej corocznej imprezy.
Arcybiskup Tadeusz